Marinette! Dzisiaj jest twój wyjątkowy dzień!
Befana.
Tak, Tiki, zgadza się. Nadal nie dzwoni.
W taki dzień jak dziś Kwami mają pewną tradycję.
Na serio? Ale fajnie.
Nie jestem pewna, czy ci się to spodoba. Nawet nie wiem, czy ludzie dają sobie prezenty urodzinowe.
<gasps> Tiki, naprawdę masz dla mnie prezent?
Specjalność Kwami!
<laughs> Ale się cieszę. Co to takiego?
Wszystkiego mirakulowego, Marinette! O nie, więc jednak ci się nie podoba.
Co ty? Podoba mi się, jest wspaniały, to jest... Co to jest?
To jest kwagatama, czyli znak wielkiej przyjaźni Kwami. Robi się ją z włosa posiadacza Miraculum oraz włosów wszystkich poprzednich posiadaczy. A z tych włosów hodujemy przez kilka miesięcy magiczną żywicę i... Marinette, nie chcesz powiedzieć prawdy, żeby mnie nie zranić, ale widzę, że ci się nie podoba.
Przepraszam, Tiki, bardzo dziękuję za prezent. Chodzi o to, że Alia miała do mnie zadzwonić. Mamy zabrać jej siostrzyczki do dentysty na godzinę 4.
Czy wszyscy ludzie świętują swoje urodziny, chodząc do dentysty?
Nie, oczywiście, że nie. To taki tajny kod. Oni szykują mi imprezę niespodziankę!
Ale jaka to niespodzianka, skoro się tego spodziewasz?
W niespodziance chodzi o to, że wiesz o niej, ale udajesz, że nie, żeby nie zepsuć zabawy tym, którzy ją szykują.
Ale co z dentystą?
To taka ściema. Alia będzie udawać, że idziemy do dentysty, ale naprawdę zabierze mnie na moją imprezę niespodziankę!
A jeśli się mylisz?
To niemożliwe. Wszystko na to wskazuje, Tiki. Juleka aż podskoczyła, jak zobaczyłam, że trzyma pompkę.
Cześć. A może miała flaka w rowerze?
Skąd, Tiki? Wiadomo, że tą pompką będzie pompować dla mnie balony. Na imprezie niespodziance zawsze są balony. Poza tym wczoraj Nino słuchał mojej ulubionej piosenki.
Może on też lubi tę piosenkę?
Żartujesz sobie? On jej nie cierpi. Nigdy w życiu by jej nie słuchał, chyba że szykuje właśnie muzykę na moją imprezę. To oczywiste. Dobrze, jeśli mi nie wierzysz, to czemu Alia szeptała coś sobie z Adrienem, co?
Tak, Alia, znam świetnego dentystę. Proszę, masz do niego numer.
To oznacza, że Adrien też będzie!
Albo, że Alia chce zabrać siostry do dentysty Adriena.
Dobrze, wiesz co? Istnieje jeden sposób, żeby się przekonać, czy szykują dla mnie imprezę. Obserwuj ich miny. Mamo, tato, wiecie coś może o imprezie, którą dla mnie wyprawia Alia?
O imprezie? Jakiej imprezie? Która Alia w ogóle?
Troszeczkę przesadziłeś. Mówimy o jej najlepszej przyjaciółce.
Alia! A, no tak, Alia! Nie widzieliśmy jej od wielu lat. <laughs>
Widzisz, rodzice zawsze wiedzą, że szykuje się impreza niespodzianka. A teraz po drugiej stronie tych drzwi wiadomo, kto stoi, by zabrać mnie na imprezę, to... Babcia?
Mama?
Gina?
Marinetta, ale wyrosłaś, moja kochana. Dostałaś mój list z Patagonii?
Tak, ten z Australii, Bali i Estonii też.
Mm?
Więc naprawdę gonił cię niedźwiedź?
<laughs> Tak, ale na koniec się zaprzyjaźniliśmy.
Mamo, dziś jej urodziny, pamiętasz?
A niby czemu tu jestem? Wszystkiego najlepszego, moja wróżko! Moja przyjaciółka Eskimoska zrobiła to specjalnie na twoje 10. urodziny.
Raczej 14.
Rety, ale ten czas leci. Nic nie szkodzi. Poproszę ją w takim razie, żeby zrobiła ci nową.
Nie, ta jest wspaniała. Nic się nie przejmuj, podoba mi się. Dziękuję.
A, twoja babcia przywiozła też twoje ulubione cukierki.
Dolci della Befana.
Nadal je lubisz, prawda?
Tak, bardzo lubię.
To nie wszystko, moja wróżko. Spędzimy cudowny dzień, tylko ty i ja. Tak jak poprzednim razem. Wezmę cię na karuzelę, potem do zoo, a potem...
Mamo, czy mogę cię poprosić na chwilkę na słówko?
Co znowu, Tom? Chcesz powiedzieć, że nie znam mojej Marinette, bo ciągle podróżuję?
Nie, skąd? Chodzi o to, że...
Myślisz, że nie chcę już spędzać czasu ze swoją babcią, tak?
Nie, jasne, że chcę z tobą spędzać czas. Poza tym jeszcze nie ma czwartej.
No i co? Słyszałeś? Dobra, idziemy, Marinetta, będzie niezła zabawa!
Już po czwartej. Może miałaś rację i nikt nie planuje dla mnie żadnej imprezy niespodzianki.
Dlaczego nie powiesz swojej babci, że nie lubisz tych cukierków?
Nie chcę jej robić przykrości. Bardzo rzadko się spotykamy. A! Alia!
Sorki, chwilę się spóźnię. Zaczekasz na mnie w parku, no bo stamtąd jest bliżej do dentysty.
Tak, no jasne. O wiele bliżej. Zdecydowanie. <laughs> Zaraz tam będę.
Przepraszam cię, babciu, ale muszę iść do dentysty z przyjaciółką.
Absolutnie nie pójdziesz do żadnego dentysty w urodziny. Jedziemy na stację Gare de Lyon pooglądać pociągi.
Wiesz, Alia ma młodsze siostry bliźniaczki i ponieważ one są dwie, więc muszę jej pomóc i co ja wygaduję, to wszystko jest ściema. Wiesz, o co chodzi, babciu? Alia urządza mi przyjęcie niespodziankę i...
Rozumiem, moja wróżko, nie przejmuj się babcią. Idź do swoich przyjaciół i baw się dobrze.
Ale na pewno?
No jasne, poradzę sobie z tym. Spotkamy się po tej imprezie.
Dziękuję, jesteś najlepszą babcią na świecie!
Tom, słyszę motocykl, one wracają.
O! O!
Chowaj szybko gdzieś tort.
O!
Gina? A gdzie Marinette?
O!
Tom miał rację. Jest za duża na spędzanie czasu ze starą babcią.
Co? Nie, Tom nigdy tak nie powiedział.
Jesteś bardzo miła, Sabina, ale nie ma problemu. Taki los. Będę na górze w pokoju, jakby co.
Musisz iść porozmawiać z matką, jest taka... O nie!
Wiem, wiem, a impreza już za moment.
Spokojnie, pomogę to naprawić i weźmiemy twoją matkę na imprezę.
Co może być silniejszego niż babcia odrzucona przez własną wnuczkę? To kwintesencja rozczarowania i braku zrozumienia. Leć do niej, moja mała Akumo, i zawładnij jej zranionym sercem. Befano, jestem władca ciem. Oddam ci matriarchalną władzę należącą się babci. Tymi cukierkami będziesz mogła nagradzać wszystkich grzecznych i karać niegrzecznych. Ale w zamian za to zdobędziesz mi mirakula tych wstrętnych dzieciaków, Biedronki i Czarnego Kota.
Tak jest, władco ciem. Nadszedł czas, by dać im dobrą nauczkę.
Aha!
Tadam! Dzięki za współpracę. Trzeba się śpieszyć. Impreza się zaczyna.
Zaczekaj, zawołajmy mamę.
Ty, niegrzeczny synku, nie będziesz rozkazywał mamusi.
O! Mamo! Aha! O!
Wiesz, co się należy niegrzecznym chłopcom?
A.
Węgiel! Ty nie musisz się mnie bać, moje złotko. Zawsze byłaś dla mnie grzeczna. Zatem powiedz prawdę, Marinetta nie jest u dentysty, prawda?
Nie, moja pani.
Więc zaprowadź mnie do niej!
Wszystkiego dobrego, Marinette.
Możesz to otworzyć?
La Befana leci już, w locie miotłą wzbija kurz. Grzeczne dzieciaki zjedzą przysmaki.
Babcia?
Oszukałaś babcię, Marinetta.
Nie, ja nie wiedziałam, że Alia urządza imprezę niespodziankę.
Ona mówi prawdę!
A te wszystkie cukierki, które wypluwałaś?
Przepraszam cię, babciu. Ja nie chciałam ci zrobić przykrości.
Nie jestem już twoją babcią, bo od teraz noszę imię Befana! I zaraz wymierzę ci karę za kłamstwa!
A nie!
Nawet nie zdążyłem nic zjeść!
Już po imprezie, kolego. Plak, wysuwaj pazury!
Nieładnie tak odchodzić, kiedy Befana do ciebie mówi.
Hej! Nie wiedziałem, że babcie mogą być takie wredne.
Będzie ci do twarzy w białym, mój uroczy koteczku.
Niekoniecznie. Jakoś wolę czerń. Podkreśla mój kolor oczu, nie sądzisz?
Zajmij się tym bezczelnym dachowcem!
Hej, myślałem, że wróżki są spoko! O!
Nie uda ci się uniknąć kary, Marinetta! Nie zasłużyłaś na te prezenty, ty rozpuszczona smarkulo! Oto na co sobie zasłużyłaś! Spokojnie, nie każę ci długo czekać.
Nie tak sobie wyobrażałam moją imprezę urodzinową.
Musisz przejść przemianę!
Tylko mnie okłamywałaś?
Czarny kocie!
Czekaj, już ci pomagam! Zaraz!
A może rodziców i przyjaciół też oszukiwałaś, co?
Musimy pomóc Marinette.
Tak!
Nadeszła pora, byś dostała nauczkę.
Marinette nie jest oszustką.
Powinien ktoś cię nauczyć dobrych manier.
Alia!
Nie, Kim!
To właśnie grozi za kradzież cukierków. Niewychowana z was banda dzieciaków!
Masz zostawić Marinette! To najmilsza osoba na świecie!
Co za brak szacunku odzywać się bez pytania! Chociaż z drugiej strony to ładnie, że bronisz koleżanki. No dobrze, mogę zamienić się we wróżkę. Pomożesz mi zdyscyplinować twoich kolegów.
Kiki! Krop!
Sorki, że musiałaś czekać. Musimy znaleźć lepszą kryjówkę. Pozwolisz?
Marinette właśnie ucieka z tym kocurem. Łapać ich! Marinette jest spoko, zostawcie ją.
Nie pozwolimy ci skrzywdzić Marinette!
Halo, jak wy się odzywacie do starszych? To skandal! Może to was choć na chwilę uciszy. <laughs>
Musisz być bardzo fajną dziewczyną, skoro wszyscy tak cię bronią. Ale o co twoja babcia się złości?
Chyba spędziłam z nią za mało czasu.
Nie martw się, pomogę ci odzyskać twoją prawdziwą babcię. A, o mało nie zapomniałem. Wszystkiego dobrego, Marinette.
Dzięki, czarny kocie.
Ja!
Pora uratować babcię. Kiki, kropkuj! Ha!
La Befana leci już, w locie miotłą zbije kurz. Grzeczne dzieciaki zjedzą przysmaki. Za to urwisy złe w węgiel zamienił się.
Czarny kot zjawia się niespodziewanie. Jakoś się nie zrymowało.
Zwalcza Akumę razem z Biedronką.
Oczywiście, nieźle, Biedronsiu.
Biedronka wreszcie zjawiła się na imprezie. Odbierz im Miracula, Befano!
Zapomniałeś o magicznym słowie?
<clears throat> Proszę.
O wiele lepiej, władco ciem. Ty złodziejaszku, gdzie jest moja Marinetta?
Ja nie pamiętam.
Uważaj, bo zaraz pójdziesz do kąta.
Zajmijcie się tymi zwierzętami. Co robi niegrzeczne dziecko, gdy czuje się zagrożone? Szuka kryjówki!
O? Nie może dolecieć do wieży Eiffla,
Niby dlaczego?
bo tam ukryłem jej wnuczkę.
Co? Nie, ona jest...
Gdzie jesteś, Marinetta? Befana ma dla ciebie coś wspaniałego!
Podwiozłabyś mnie? Twojej wnuczki tu nie ma. Chętnie pokażę ci drogę.
To nie jest przewóz zwierząt!
O! O!
Ale słodka ta mała biedroneczka. Będzie z niej świetna wróżka.
Dzięki za propozycję.
Nie gardzi się prezentem, ty krnąbrna dziewucho! Wróżki, zajmijcie się tym kocurem, a ja ukażę tę nakrapianą krzykaczkę.
Ja.
Czarny kocie! Befana boi się własnych cukierków. Ona też nie może ich tknąć.
Akuma musi być w pudełku z cukierkami.
No jasne! Szczęśliwy traf!
Nie chwaliłaś się, że grasz na tubie.
Bo nie gram, ale chyba muszę się nauczyć.
Byliście bardzo niegrzeczni. Za karę muszę wam odebrać wasze zabawki.
Dobrze, Befano, wygrałaś.
Okłamałem cię, przepraszam. Twoja wnuczka jest tutaj.
Nigdy nie za późno naprawdę, co nie?
Jakoś ci nie wierzę.
Chodź, pokażę ci.
Miejcie oko na Biedronkę.
Bardzo mi przykro, ale muszę was ukarać.
O.
Co to ma znów znaczyć? Gdzie ona jest?
Chyba jestem notorycznym kłamcą.
Tutaj jest! Całkiem nieźle, Marinetta, ale tak łatwo mi nie uciekniesz.
Nie martw się o Marinette, jest bezpieczna.
Czekam na ciebie, droga Marinetto! Co?
Czarny kocie, zawór hydrantowy!
Z przyjemnością. Kotaklizm!
O nie! <laughs> Koniec twoich rządów, Akumo! Pora wypędzić złe moce! Mam cię! Papa, miły motylku! Niezwykła biedronka!
Zaliczone!
Biedronko, czarny kocie, znów udało wam się uniknąć kary, ale możecie być tego pewni. Następnym razem was dopadnę i zdobędę wasze Miracula!
No i co u ciebie, Andre? Powiedz, czy masz towarzyszkę do objadania się słodkościami?
O, jeszcze nie! Nadal poszukuję idealnego smaku.
Babcia!
Moja kochana, co zrobiłaś z tą koszulką?
Dobrze ją wykorzystałam. Szyłam to od twojej ostatniej wizyty.
Jesteś już taka duża, Marinette. I wiesz co? Już koniec z karuzelami i zoo. Na następne urodziny zabieram cię na wspólną podróż.
Dziękuję, babciu. Ale pamiętaj, nieważne gdzie mnie zabierzesz, z tobą wszędzie będzie cudownie.
Żyj nam, żyj nam 100 lat, żyj nam, żyj nam 100 lat, najlepszego dla Marinette. Żyj nam, żyj nam 100 lat.
Przez to całe zamieszanie nie obejrzałaś prezentu. Ja zawsze noszę przy sobie talizman od ciebie i przynosi mi szczęście. Więc postanowiłem zrobić talizman dla ciebie.
Jesteś taki wspaniały. On jest wspaniały, <laughs> kolizja. Chciałam powiedzieć talizman. No tak, a w ogóle to... Dziękuję.
O.
Rozumiesz to? Zrobił go specjalnie dla mnie, własnymi rękami. Adrien.
Moim zdaniem to jednak trochę dziwny prezent.
<laughs> Nie bardziej niż ten od ciebie.
O!
Ale oba są dla mnie wyjątkowo cenne.
Czyli jednak ci się spodobał!
Jasne, że tak. Ważniejsze niż sam prezent jest to, od kogo go dostajesz.